W naszych kresowych wędrówkach po gospodarstwach chmieleckich i nie tylko, dziś zajrzyjmy do stajni, obór, chlewików i kurników. Popatrzmy, jakie zwierzęta towarzyszą ludziom, są podstawą utrzymania rodziny, podstawą gospodarowania. I to one, zwierzęta, wyznaczają rytm dnia i gospodarskich czynności. Bo to dla nich, dla zwierząt. Gospodarz wstaje rankiem, aby oporządzić, a gospodyni, aby nakarmić jeszcze przed rodziną. To dla nich, dla zwierząt, schodzą potem gospodarze w czas z pola, aby powtórzyć te czynności, aby zwierzęta nie były głodne, a krowy muszą być wydojone. To zwierzęta pomagają przetrwać na przykład ciężki przednówek, bo przecież można przetwory mleczne, takie jak zasolony ser, wykorzystać wtedy, gdy głód zagląda do chałupy, albo gdy cielna krowa nie daje mleka i wtedy korzysta się z tych zapasów. To zwierzęta dają siłę roboczą na polu. No i to one pozwalają na spieniężenie jakiejś nadmiarowej wełny czy pierza, czy jajek. Zwierzęta wypełniają opowieści Hnilczan, wypełniają wspomnienia. I te wspomnienia to nie tylko codzienność, gdy kury grzebią w błocie na podwórku, gęsi pływają po stawiku albo przechadzają się po bielonym płótnie i zostawiają ślady. To nie tylko porykiwania krów pasących się na pastwisku i rżenie spracowanych koni, ale te opowieści to także mnóstwo sentymentów, wzruszeń, a czasem dramatyzmu. Bo czyż nie jest na przykład wzruszająca opowieść sędziwej kobiety, która wspomina siebie jako małą sześcioletnią dziewczynkę jadącą na wielkim koniu na oklep. Aby wdrapać się na tego konia, musiała korzystać z pomocy kolegów. Ale jedzie dumna, bo przed nią idą owce, dalej krowy i pochód zamyka właśnie koń, a na nim ona, spoglądając dumnie, bo widzi, że przy kościele w centrum wioski zebrali się ludzie i spoglądają z zadziwieniem, że ona, mała dziewczynka, radzi sobie z taką menażerią. Czyż nie jest też wzruszająco śmieszna opowieść sędziwych ludzi wspominających siebie jako małe dzieci pędzące rankiem krowy na pastwisko, a że w nocy był przymrozek, stopy marzną. Jak więc je zagrzać? Ano, można stanąć w krowim moczu.
Te opowieści czasem są bardzo dramatyczne, pokazują, jak ważne były zwierzęta i zaopiekowanie się nimi było świętym obowiązkiem gospodarza, na przykład Władysława Przybyszewskiego, który już świadomy tego, że za chwilę kończy się czas na pakowanie rodziny w drogę na Syberię, choć wtedy jeszcze nie wie, że to ona będzie celem tej podróży, ale wie, że nie wróci, czuje to. Idzie oporządzić zwierzęta. Choć czasu tak mało na spakowanie bagaży, to on idzie, aby zwierzęta nie zostały głodne. Wierzy w to, że ktoś po nie przyjdzie, gdy ich już tu nie będzie. Te opowieści czasem są mrożące krew w żyłach, jak na przykład ta o rodzinie Piaseckich, która wysiedlona ze spalonego Hnilcza zamieszkała w Podhajcach wraz ze swoją krową żywicielką. I tam, w mieście, nie było czym tej krowy karmić, a zbliżała się zima. Tak więc gospodarz podejmuje decyzję. Zabiera żonę wysoko w ciąży, dwóch synów, matkę i jadą do Zawadówki, do pobliskiej wioski. Ludzie mówią, jedziesz na zatracenie, tam grasują bandy, co ty, człowieku, robisz? A czy ja co komu winien, żeby się bać, mówi gospodarz, krowy nie ma czym karmić w mieście. Tak więc jadą i giną cała rodzina, ratując swoją krowę żywicielkę. Te krowy żywicielki, konie, wsiadły wraz z przesiedleńcami do wagonów i przyjechały tu, na zachód, aby wraz z nimi tworzyć nowe życie. I tak jak tam, na wschodzie, dawać pożywienie, dawać siłę, ale też siłę do życia, nie tylko tą pociągową na polu. Takie symboliczne zdjęcie staje mi przed oczyma, zdjęcie z mojego rodzinnego albumu, na którym moja babcia, młoda wówczas kobieta, stoi na łące, przy niej krowa, a babcia z czułością patrzy na tę krowę i głaszcze ją po pysku. Ta krowa żywicielka to nie była chnilecka krowa, to była już kolejna, nabyta tutaj. No bo jak? Jak żyć bez krowy żywicielki?